Jesteśmy na maryjnej drodze codziennego różańca. Letni miesiąc, lipiec, niech nas nie usypia w trwaniu przy Panu. Ufność, poddanie się Panu, serce wolne i chętne do słuchania. Tego zawsze potrzebujemy. Niezależnie od tego, czy jest wzmożony czas pracy, czy też czas wypoczynku. Patrzymy na Matkę Najświętszą. Ona była cała w Bogu. Zaufała Mu bez żadnych ludzkich podpórek. Miarą jej zaufania było całe ryzyko, jakie poniosła. Przecież w opinii mieszkańców Nazaretu Maryja została jako ta z dzieckiem nieślubnym, która z Józefem złamała prawo. Ryzyko wielkie, nie da się ukryć, że przylepiła się do niej łatka fałszu, łatka nieprawdy, konieczność dźwigania niesłusznych osądzeń, opinii. Ale Maryja nie tłumaczy się, lecz podejmuje Boży plan. Jej serce jest oddane Panu, jest czyste, przejrzyste, zasłuchane w Boga. Może i my mamy takie sytuacje, kiedy niewiele da się wytłumaczyć, kiedy nasze wyjaśnienia nie przynoszą rozwiązania skomplikowanych sytuacji. Prośmy Maryję, pomóż mi, Matko Jezusowa, bo Ty przeszłaś takie sytuacje, gdzie po ludzku nic nie dało się wyjaśnić. Ty mi pomóż, bo ja boję się konsekwencji, które spadną na moją głowę. To po to bierzemy różaniec w dłonie, by uprosić sobie tą wolność serca od siebie samych, od ludzkich osądów o nas. Maryja na pewno przyjdzie nam z pomocą. Ona jest blisko wszystkich nas, którzy musimy różne bolesne sprawy nosić na naszych barkach. Trwajmy z Maryją. Ona nas rozumie. Jest z nami. Bądźmy choć troszkę podobni do niej.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu.